Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale Porady spod lady, Grażyna się kłania. Dzisiaj chciałabym troszkę poodpowiadać na Wasze pytania, bo się uzbierało ich tyle. <laughs> Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. No to zaczynamy od pana Krzysztofa, który napisał do mnie, że siarki organicznej nie stosujemy w ogóle z witaminą C, opóźnia jej wchłanianie. Jest to prawda, ale ja nie łykam na raz i mam nadzieję, że Wy też. M S M, witaminy C, witaminy B, a wszystkiego na raz. Po prostu musi być kilkugodzinny odstęp, czyli jeżeli biorę M S M rano, to po trzech czterech godzinach dopiero biorę witaminę C. E, to by chyba było na tyle, bo już ten temat pora-, poruszałam kilka razy. Następny jest pan Serafin z Europy i pisze, proszę więc, niech ktoś da znać, napisze, czy w końcu D M S O leczy, czy tylko transportuje inne leki, maści do bolących miejsc. Panie Serafinie, D M S O jest przeciwbólowe i jest, y, przeciwzapalne. Natomiast rzeczywiście jest transporterem maści, leków, y, innych rzeczy, które znajdują się na przykład na naszej skórze, jeżeli używamy go zewnętrznie. Następną osobą jest, y, Nadzieja jutrzejszego dnia. No tak, i pisze. Grażynko, dwa miesiące temu napisałaś, że już C D L nie bierzesz. Napisz nam proszę, dlaczego przestałaś. To nie pomógł, y, przy przeziębieniu, to chyba nie powód. Nie bierzesz dalej, czy zaczęłaś znowu? Poinformuj nas proszę. Słuchajcie, ja eksperymentuję różne, y, suplementy na mnie, mm, ale to nie jest tak, że ja to wszystko cały czas latami biorę na raz. Jedyne, co, y, ciągle używam od prawie trzech lat, to jest M S M, czyli siarka organiczna. Dlaczego przestałam C D L brać? Bo zaczęłam wypróbowywać na sobie inne, y, preparaty i one po prostu nie mogły współgrać z C D L. Oczywiście C D L, y, wkraplam sobie na przykład codziennie w, tak, w taką litro, litrowy, w taki lit-, przepraszam, w taki litrowy pojemnik, gdzie mam, e, wodę przygotowaną i tam sobie wkrapiam trzy cztery krople, powiedzmy do pięciu na ten litr i to sobie popijam przez cały dzień. Mm, ale to nie jest tak, że jak ja zaczynam coś brać, to biorę później to przez cały czas. Robię naprawdę przerwy i wtedy jakby sprawdzam, co na mnie działa, działa lepiej, co gorzej, co mi szybciej pomogło, co z czym bardziej współgra. Ja naprawdę tylko eksperymentuję na sobie. Ja naprawdę nie jestem lekarzem. Y, to, co do Was mówię, to, y, mówię to z własnego doświadczenia, na własnej osobie i na choróbskach, które przeszłam. Dobra.
Następny mamy Open Mint. Pisze do mnie, czy można łączyć D M S O z M S M i oliwą magnezową. Ja nie wiem za bardzo, jak to miałoby wyglądać. To znaczy wygląda, u mnie wyglądało to w ten sposób, że jeżeli miałam silne bóle stawów, to wtedy D M S O y, używałam razem z oliwą magnezową na zewnątrz. M S M, tak jak przed chwileczką mówiłam, używam przez cały czas. Następną osobą jest Anna M. Lubię chia, pozdrawiam. Ja również pozdrawiam i też lubię chia. E, jest Twitch YouTube'a chyba. No, mniejsza z tym, widzicie na ekranie. E, witam, e, mam pytanie odnośnie działania D M S O na psa z dysplazją obustronną stawów biodrowych. Wspomniała Pani o swoim psie, czy korzystanie z D M S O mogłoby móc pomóc w codziennym funkcjonowaniu zwierzęcia? Mm, oczywiście, y, wiecie, że D M S O jest przeważnie, przede wszystkim używane w weterynarii. Natomiast ja radziłabym, y, pójść z nim, y, do weterynarza i on wtedy ustali, co dla tego kota jest lepsze. Ja też na swoim psie <laughs> robię eksperymenty. Słuchajcie, i to nie jest tak, że E, biedny pies pewnie powiecie. <laughs> To nie jest tak, że y, ja mam jakiś przepis gdzie od tylu do tylu, o tej, o tej godzinie. Nie, nie. To jest wszystko moja droga przez ciernie, gdzie po prostu próbuję wszystkiego, y, gdzie sprawdzam na sobie, na najbliższych, czy ewentualnie na moim psie. Y, najfajniejsze tak naprawdę, y, w prowadzeniu takiego kanału na YouTube, muszę to powiedzieć, <laughs> jest to, słuchajcie, że tysiąc osób, przypuśćmy, próbuje się dowiedzieć, jaki mam numer telefonu, gdzie mieszkam, albo na przykład jaki jest mój adres e-mail. Natomiast jest również mnóstwo, wiele, wiele osób tak naprawdę, które mi bardzo pomagają i za co bardzo serdecznie dziękuję. Są to osoby, które się dzielą ze mną swoimi wynikami, swoimi jakimiś osiągnięciami w zwalczaniu chorób. I ja się z tego ogromnie cieszę. Mam na przykład taką dziewczynę, z którą bardzo długo piszę, jest to Monika, która jest na diecie keto i która mnie ciągle wspomaga, przysyła mi jakieś receptury, pomysły na gotowanie. Dziękuję, Monika, z całego serca. Jest również Asia, e, która pisze ze mną również e, przez e, maila i która mnie również wspiera niacyną i innymi y, takimi suplementami, y, które pomagają. Słuchajcie, naprawdę jesteście bardzo kochani i bardzo Wam za to dziękuję, bo tak naprawdę to chyba po prowadzeniu tego kanału właśnie tego oczekiwałam. Ale dobra, to by było na tyle. I takim najlepszym na przykład przykładem na to jest pan Krzysztof, który pisze do nas, że najlepszym lekarstwem na hemoroidy jest kleik z siemienia lnianego, natomiast śliwki suszone świetnie oczyszczają jelito grube. Tydzień kuracji śliwkami, tydzień przerwy i znowu powtarzamy śliwki, zalewamy rano wrzątkiem i wypijamy wieczorem. Słuchajcie, ja bardzo Wam dziękuję serdecznie za każdą podpowiedź. Jeżeli to nie jest tak, że jak ktoś mi na przykład napisze, zacznij brać cyjanek i ja ten cyjanek biorę. Nie, ale zaczynam wtedy szukać w internecie, kupuję książki, czytam, szukam innych ludzi, którzy, którym ewentualnie dany suplement pomógł i, i zaczynam go stosować na sobie. Naprawdę dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witam, jest, pisze pani Izabela, jestem w tej samej sytuacji i też miałam obawy, także rozumiem, pozdrawiam, chora od osiemnastu lat, M T X od pięciu. Słuchajcie, to był odzew na filmik, który nagrałam na temat M T X-u i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, którzy biorą M T X, bo jest to paskudne cholerstwo, tak naprawdę. Pan Andrzej pisze do mnie tak. <laughs> Kobieto, reumatyzm nie jest od wiatru. Żołądek i jelita. Jesteś tym, co wchłaniasz. Oczywiście, panie Andrzeju, ma pan świętą rację. Nigdy chyba nie powiedziałam, że reumatyzm bierze się z powietrza. Rzeczywiście nasze choroby, a przede wszystkim choroby autoimmunologiczne, zaczynają się w jelitach. Zawsze powtarzam to, żebyście trzymali dietę, żeby nie jeść przede wszystkim mąki, cukru, dlatego że no po prostu omijać należy to szerokim łukiem, bo nie będę te, w tej chwili znowu tłumaczyć co i dlaczego i po co, bo w wielu filmach poruszałam ten temat, że pszenica jest dla nas trująca, że cukier jest dla nas trujący, że powinniśmy naprawdę uważać na to, co jemy. Nie jestem oczywiście za y, odżywianiem surow-, na, y, samymi warzywami i owocami. E, do diety keto mam długie zęby, bo nie lubię mięsa. <laughs> Ale widzicie, też wymyśliłam sobie swoją własną dietę, gdzie pewne produkty omijam, pewnych produktów jem więcej i dlatego się chyba tak dobrze czuję.
E, następny jest pan Marek, który pisze: Pani Grażyno, oglądam Pani prawie wszystkie filmy, no może z wyjątkiem kulinarnych, bo i od kuchni w domu trzymam się z daleka i jestem pełen podziwu dla Pani. E, no, panie Marku, ja bym Pana jednak zachęcała do pójścia do kuchni, dlatego że jak Pan przed chwilą, e, przed chwileczką słyszał, pan Andrzej twierdzi, że wszystko zaczyna się w żołądku i w jelitach. Więc jeżeli coś Panu dolega, to zachęcam naprawdę serdecznie do kuchni. Mężczyźni, kurde. I pani Magda, Magdalena pisze, że witam, kupiłam D M S O dla kota, pić nie chce. Ja mam mu, jak mam mu to podawać na skórę, się nie przeszkadza. Słuchajcie, jeżeli chcecie zwierzakowi podawać na skórę, to mnie się wydaje, że przede wszystkim D M S O rozcieńczałabym i ten roztwór w kroplomierz i wtedy nanosić to na skórę. Ale jeżeli kot nie chce pić, to się robi coś takiego. <laughs> I wtedy kropelkę tego roztworu D M S O z wodą destylowaną psiknąć mu do, do, do pyszczka i wtedy po prostu chciał, nie chciał, musi połknąć. Następną osobą jest pani Anna Nowak, która pisze: Pani Grażyno, mam pytanie odnośnie innych filmików, które ponownie wysłuchałam, a mianowicie M S M, D M S O i reumatyzmu. Czy nadal Pani stosuje M S M i czy nie dokuczają bóle reumatyczne? Mam zamiar zacząć stosować ten preparat, bo mam okropne bóle stawów łokciowych, całych rąk, mięśni, taki ogromny, zimny ból, jakby kości i mięśnie były obłożone lodem, na dodatek zesztywnienie stawów. Ręce i ramiona bardzo chude, same kości, opuchlizny nie mam. Yy, czy u Pani było i jest podobnie? Po tak długim czasie stosowania może nastąpić poprawa. Yy, Pani Anno, yy, tak naprawdę w tej chwili nie biorę D M S O, ale używałam D M S O ponad rok czasu, oczywiście zewnętrznie, yy, z olejem magnezowym. I muszę powiedzieć, że wtedy tylko, kiedy zaczynało mnie boleć, ja od razu zaczynałam smarować D M S O z tym olejem magnezowym i rzeczywiście pomagało mi to rewelacyjnie. E, robiłam to nawet kilka razy dziennie. Miałam naprawdę potworne bóle. Rzeczywiście w związku z tym, że mm, ja też mam bardzo chude ręce, e, nadgarstki, więc u mnie opuchlizny również nie było zbytnio widać. E, to znaczy, no powiedzmy, jeżeli to były akurat kolana zaatakowane stanem zapalnym, no to na przykład widać było lekkie opuchnięcia, ale tak naprawdę mm, raczej po prostu ostry ból, jakby ktoś mnie wiertarką tam śrubował w te stawy, a, a tych opuchnięć jakichś takich olbrzymich nie było. Nie wiem, z czym to było spowodowane i trudno mi jest dzisiaj odpowiedzieć. Natomiast M S M, tak jak już powtarzałam teraz trzeci raz w tym filmie, biorę nadal i nadal będę brała, dlatego że uważam, że siarka organiczna jest podstawą w naszym organizmie dla osób, które chorują na choroby autoimmunologiczne. Więc siarkę po prostu biorę i będę brała chyba do końca mojego życia. No wolę brać siarkę, słuchajcie, niż tą chemię metotreksan, bo... A zresztą, co ja będę tu... <laughs> Pani Anno, ja bym nie chciała tutaj udzielać Pani porad medycznych <laughs> jakichś przez y, internet, bo to jest bzdura oczywiście. Ja wszystko jak zwykle stosuję tylko sama na sobie. W moim przypadku akurat D M S O było rewelacyjne, bardzo mi pomagało. Y, czy mam bóle w tej chwili? Muszę Wam powiedzieć, że od czasu do czasu, jak mam dużo stresu, pogoda jest dużo wilgoci, dużo deszczu i jest zimno, albo się przeziębię, to wtedy rzeczywiście zaczynam odczuwać bóle stawów, ale one nie są tak agresywne jak kiedyś. Na pewno wtedy y, biorę dużo więcej witaminy D trzy, y, żeby y, zwiększyć ją w moim organizmie. Dużo więcej, co to znaczy? Na przykład dwadzieścia tysięcy jednostek. Ja wiem, że każdy z organizmów waszych reaguje na wszystko inaczej. Jeżeli chcecie sami sobie pomagać, to musicie to wypróbować, to pomalutku, spokojnie, w małych dawkach, zobaczyć reakcję i dopiero dalej, bo to nie jest tak, że nagle wszystko zaczniecie, nie wiem, oblewać się D M S O, yy, łykać pięć tysięcy miligramów M S M-u i wtedy już to wszystko przejdzie. Nie, to nie jest tak. Latami zapracowaliśmy sobie niestety na te wszystkie choróbska i dlatego podchodźcie do wszystkiego spokojnie, pomału. Pytajcie się lekarza, jeżeli on jest normalny, bo ja trafiam chyba na nienormalnych <laughs> lekarzy, bo nie każdy chce ze mną rozmawiać na ten temat, więc mam trochę pod górę. Teraz pani Beata. Pani Grażyno, ponownie pytam, co zrobić z poprzednią mapą? Proszę odpowiedzieć. Beata. Matko. <laughs> Pani Beato, ja pani powiem tak. Czasami jest tak, że to, co się już spełniło, ja odpinam czy zdejmuję z mojej tablicy marzeń i po prostu to podpalam zapałkę i w popielniczce to spała, spalam. Czasami po prostu czekam do końca roku i jak się już to wszystko spełni, to po prostu ściągam to wszystko z tej tablicy, bo zależy, jaką pani ma tablicę też, tak? Bo nie będę pani kazała, nie wiem, jakiegoś obrazu czy, czy drewna spalać. Natomiast ja jak naklejam sobie, to po prostu mogę to wszystko później zdjąć i spalić sobie na przykład w kominku i jest po problemie. E, oczywiście robię to z wielką wdzięcznością. Nie wiem, no, wydaje mi się, że każdy ma chyba jakiś swój pomysł na to.
Przepraszam Was bardzo, ale właśnie moja psina wskoczyła mi na kolana. No więc będziemy nagrywać teraz z moim funkiem na kolanach. Pani Paulina M. pisze do mnie. Witam, czy bezpieczne jest stosować roz-, nierozcieńczone D M S O na stare blizny? Dziękuję, pozdrawiam. Słuchajcie, ja Wam kilkanaście razy już chyba powtarzałam, że D M S O r-, musi być rozpuszczone i roztwór nie może być wyższy jak siedemdziesiąt procent. Bardzo Was proszę, nie róbcie czegoś takiego, bo to jest absolutnie niedozwolone. Nie wolno D M S O używać nierozcieńczonego. Dobra, to by było na tyle, bo moja psina chyba chce wyjść na dwór. <laughs> Więc pożegnam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie, jak zwykle. Życzę Wam zdrówka i mam nadzieję, że chociaż niektórym odpowiedziałam na ich pytania. Pozdrawiam Was. Do następnego razu. Cześć.